Ronald Lee Lanius, urodzony w 1921 roku, był pierwszą ofiarą morderstw w Laurel Canyon i liderem gangu Wonderland. Urodził się w 1944 roku w Sacramento w Kalifornii. Jako jeden z ostatnich członków pokolenia milczących na zachodzie Stanów Zjednoczonych, Ron wyruszył na wojnę do Wietnamu pod koniec lat 60. Służąc w siłach powietrznych Stanów Zjednoczonych, jego kariera wojskowa poszła na dno, gdy zaangażował się w handel narkotykami w Wietnamie. Ostatecznie został złapany na przemyt heroiny do Ameryki, ukrywając narkotyki w rzeczach osobistych zmarłych amerykańskich żołnierzy. To skutkowało jego niehonorowym zwolnieniem ze służby. Na co odpowiedział powrotem do Sacramento i wplątaniem się w 27 oddzielnych śledztw w sprawie zabójstw na początku lat 70. Ron prawie sam trafił do więzienia w 1971 roku, gdy został skazany za zamordowanie informatora policji rok wcześniej. Oczywiście, przez chore poczucie ironii, kluczowy świadek oskarżenia został zamordowany w niepowiązanej strzelaninie policyjnej i Ron uniknął dożywocia, co można by uznać za pecha. W kolejnych latach Ron często trafiał do więzienia za drobne przestępstwa, między innymi za przemyt narkotyków przez granicę Stany Zjednoczone Ameryki z Meksykiem. Bez wątpienia jednak zapadł w pamięć szeroko rozumianym siłom prawa. Według niektórych policjantów był najbardziej oziębłym i skalkulowanym człowiekiem, jakiego spotkali. Inni zastanawiali się, czy po śmierci jego trumnę zastąpi kosz na śmieci. Bez względu na to, co władze o nim myślały, ani one, ani żaden z jego współpracowników nie mogli zaprzeczyć niezrównanej życzliwości Rona. Był człowiekiem o głębokim zachowaniu. David Lind, członek gangu Wonderland, stwierdził, że jego puls nigdy nie przekraczał 70 uderzeń na minutę, nawet gdy miał pistolet przy skroni. Pierwszy, pomimo całej niesławy, ciemności i legendarnego, niewłaściwego zachowania, Ron wciąż ożenił się przed swoim morderstwem. Poślubił Susan Murphy, jedyną ocalałą z masakry gangu w Laurel Canyon 16 kwietnia 1971 roku. Drugą ofiarą był urodzony 14 lutego 1937 roku William Raymond, znany jako Billy Deverell. Prawa ręka Rona i drugi w hierarchii gangu Wonderland. Billy wychował się w skromnym świecie, dopóki pokusa świata narkotyków nie wciągnęła go w nieuniknione uzależnienie od łatwych pieniędzy z handlu narkotykami. Podczas godzin pracy Bill przebierał się za operatora dźwigu, ale nocą był wykwalifikowanym przestępcą i rozwijającą się postacią na ulicy. Jego nielegalne działania odbiły się na psychice Billy'ego. Cierpiał na intensywne okresy depresji, poczucia winy i nienawiści do siebie. W rzeczywistości te psychiczne przeszkody często doprowadzały Billy'ego do granic wytrzymałości, niemal zmuszając go do porzucenia życia przestępczego i całkowitego zaprzestania używania narkotyków.
Jednak, kiedy trafił pod opiekuńcze skrzydło Rona Laniusa i został pierwszym oficerem na Wonderland, skapitulował na rozdrożu, powrócił do swoich starych nawyków i ostatecznie znalazł się na złej drodze prowadzącej do zniszczenia. Trzecią ofiarą była najemczyni domu, który stał się miejscem morderstwa pod adresem Wonderland Avenue 8763, a także dziewczyna Billy'ego Deverella, Joy Audrey Goldmiller. Joy pochodziła z luksusowego poprzedniego życia, była byłą żoną prawnika z Beverly Hills i matką dwójki dzieci. Po upadku złotej ery zwróciła się ku heroinie i pogrążyła się w narkotykowej kulturze Kalifornii lat 70. To właśnie dzięki tym wysiłkom Joy poznała gang Wonderland i dołączyła do ich kolektywu, zostając aresztowaną 7 razy w poprzednich latach, pomimo zdiagnozowania raka piersi. Pomimo pogarszającego się zdrowia, Joy zainwestowała w swoje uzależnienie od narkotyków i gang, podpisując umowę najmu na swoje życie i życie partnera. Czwarta i ostatnia ofiara nie była oficjalnym członkiem gangu Wonderland, ale bliskim współpracownikiem. Barbara Richardson, urodzona 17 października 1959 roku, zginęła w młodym wieku 1 lipca 1981 roku. Jednak do tego szokującego momentu prowadziła wciąż brawurowe życie. W tamtym czasie spotykała się z wcześniej wspomnianym Davidem Lindem, który był również motocyklistą z Ariańskiego Bractwa. Para zaczęła intensywnie zażywać narkotyki niedługo po poznaniu się, a przez skomplikowany zbiór okoliczności skończyli jako informatorzy policji. Po tym, jak ich kryminalny styl życia zmienił kierunek, przeprowadzili się do Los Angeles, aby dołączyć do gangu Wonderland jako pełnoprawni członkowie, ale nigdy nie przeszli inicjacji, kiedy piorun uderzył w Laurel Canyon tego lata 81 roku. W późniejszych latach 70. pięciu nieprawdopodobnych przestępców zawiązało sojusz w Laurel Canyon, Los Angeles, Kalifornia. Ron, Billy, David, Tracy i Joy dostrzegają niezrównane bogactwa płynące z rynku handlu kokainą i decydują się na wykrojenie własnego kawałka tortu. Zakładają wspólnie bazę na 8763 Wonderland Avenue, od tamtej pory zwaną Gang Wonderland. Przed nadejściem 1980 roku Gang Wonderland zdobywa swojego pierwszego i najbardziej niesławnego klienta. Byłą gwiazdę filmów porno Johna Holmesa, znanego bardziej z ciała niż charakteru. Do czasu, gdy znalazł gang, był o tysiące dolarów biedniejszy po wydaniu swoich pieniędzy na narkotyki od szalonego króla przestępczego, Eddiego Nasha. Przez kolejne kilka lat, prowadzące do wczesnych 80. lat, Gang Wonderland odwiedzają bliscy współpracownicy Susan Murphy i Barbara Richardson. Razem stali się haniebną siódemką i zyskali reputację, jakiej Los Angeles nigdy wcześniej nie widziało.
Wiosną 1981 roku operacje gangu Wonderland przynoszą duże zyski. Haniebna siódemka płynie gładko, z dużą obietnicą na przyszłość. Jedynym problemem był John Holmes, pijawka na nieruchomości przy ulicy Wonderland 8 tak 6 3. Gang nie zwraca na niego zbytnio uwagi, wykorzystując go jako posłańca do drobnych spraw, a upadek społecznego statusu byłego celebryty dostarcza im rozrywki. Ale jego zgubne skutki jeszcze nie weszły w pełni w życie. Gdy w Los Angeles w 1981 roku zaczyna się upał, gang zaczyna dostrzegać swój potencjał dzięki Holmesowi i jego powiązaniom z Eddie Nashem. Holmes zgadza się, że powinni skorzystać z jego rozpadających się relacji i zaczynają planować napad na pełną skarbów rezydencję Nasha w Studio City w Kalifornii. Ich cel? Kokaina, heroina, sprzęt do narkotyków, łodzie pełne gotówki i antyczne pistolety, które kiedyś należały do gangu. 29 czerwca 1981 roku wczesnym rankiem John Holmes udaje się do rezydencji Nasha, jakby był to zwyczajny dzień. Kupuje swoją zwykłą porcję kraku, zwracając uwagę na lokalizację pożądanych przedmiotów. Ale zapomina zostawić otwarte drzwi na taras. Holmes wraca później wieczorem i skutecznie zabezpiecza otwarte drzwi na planowany rabunek. Kiedy wraca do bazy Wonderland, znajduje gang naćpany heroiną i czeka na ich wytrzeźwienie, rysując mapę posiadłości na ich napad. Kiedy nadchodzi późne przedpołudnie 29, Holmes czuje paranoję, że zbyt dużo czasu już minęło i wraca ponownie do rezydencji Nasha, aby dodatkowo zabezpieczyć odblokowane drzwi na patio. Gdy Holmes wraca, Ron, Billy, David i Tracy udają się do Studio City, aby przeprowadzić napad. Tracy McCourt pilnuje skradzionego Forda Granada, podczas gdy pozostała trójka wchodzi przez otwarte drzwi, podając się za władzę. Pierwszy podchodzi do trio z Wonderland 300-funtowy ochroniarz Nasha, Gregory Diles, ale szybko zostaje pokonany i zakuty w kajdanki. W zamieszaniu, podczas zatrzymywania Dilesa, broń jednego z mężczyzn nie strzela i trafia Dilesa w plecy. Hałas strzału budzi Eddiego Nasha z innego pokoju, a on wchodzi, aby znaleźć swojego ochroniarza w kajdankach, a jego cenne przedmioty pod oblężeniem. Nie trwa długo, zanim Nash zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji i błaga o litość. Klęka, ciesząc się, że go oszczędzono, i otwiera sejf z większością dóbr. Załoga działa szybko, zabierając ze sobą swój skarb i uciekając z Studio City z tym, co później zostało wycenione na 1 milion dolarów w narkotykach, broni i gotówce. Po południu 29 czerwca 1981 roku gang Wonderland wraca na 8763, by podzielić łupy między sobą. Jednak przyznają mniejsze udziały Holmesowi i McCourtowi, zaniżając ich wysiłki i rozwścieczając obu mężczyzn.
Mimo to Holmes bierze część skradzionych klejnotów i kontynuuje swój dzień. W ciągu 24 godzin Eddie Nash poprzysięga zemstę na tych, którzy go upokorzyli, oraz na swoje dziedzictwo. Wysyła swoich goryli na ulicę Los Angeles, szukając możliwych podejrzanych. Jeden z jego prawych rąk dostrzega Holmesa spacerującego po Hollywood, noszącego charakterystyczny pierścień, który należy do Nasha. Wieść błyskawicznie się roznosi, a Nash sprowadza Holmesa z powrotem do swojej posiadłości na przesłuchanie. Uwięziony i zastraszony Holmes jest brutalnie przesłuchiwany, aż wyjawia nazwiska osób odpowiedzialnych za wtargnięcie do domu, co rzekomo obserwował Scott Thorson, jeden z byłych kochanków Liberace. Nie wiadomo, co dzieje się między tym przesłuchaniem a morderstwami. Około 3 nad ranem 1 lipca 1981 roku, niespełna 2 dni po napadzie na posiadłość Nasha, nieznani mężczyźni wkraczają na teren siedziby gangu Wonderland w Laurel Canyon. Przemierzają pokój po pokoju, wybierając pojedynczych członków jeden po drugim, dzierżąc prążkowane stalowe rury przeznaczone do pobicia. Ich pierwszym celem jest Barbara Richardson, śpiąca w salonie na parterze. Następnym celem jest śpiący w sypialni Roy. Roy jest w tylnej sypialni na parterze. Z nim jest jego żona Susan, ale zabójcy tylko poważnie ją ranią, a ona później przeżyje pomimo okropnego urazu mózgu i poranionego palca. Trzecią i czwartą ofiarami są Joy Miller i Billy Deverell w sypialni na piętrze. Joy na łóżku, a Billy w kącie. Między 3 a 4 rano feralnego poranka sąsiedzi słyszą zamieszanie dochodzące z 8763, ale uznając, że to kolejna gangsterska impreza, ignorują hałas. Mało wiedzą, że niektóre z najbardziej makabrycznych morderstw w historii Los Angeles mają miejsce tuż pod ich nosem, na tym pozornie niewinnym odcinku drogi na Wonderland Avenue. Na zawsze zadziwiając resztę zaniepokojonej społeczności Laurel Canyon i całego hrabstwa Los Angeles. Analizując całą scenę zbrodni i brutalny charakter morderstw, to dość szokujące, że z 8763 Wonderland Avenue nie uzyskano żadnych wiarygodnych dowodów w analizie kryminalistycznej, z wyjątkiem odcisku dłoni Johna Holmesa na zagłówku łóżka. Ponieważ Holmes był częstym gościem gangu, nie można go było bezpośrednio powiązać z morderstwami. A w erze, w której popełniono zbrodnie, dowody DNA nie weszły jeszcze do sfery ścigania ani ogólnie do społeczności naukowej. Tak więc bez fizycznych czy biologicznych wskazówek śledczy od początku gorączkowo szukali odpowiedzi. Jednym z ich pierwszych zadań było znalezienie ocalałych członków gangu, którzy ich zdaniem najprawdopodobniej zabili 4 ofiary.
David Lind, który zaprzyjaźnił się z Ronem w więzieniu wiele lat wcześniej, został aresztowany i dostarczył kluczowy kawałek informacji, którego potrzebowała policja. Twierdząc, że spędził noc z 1 lipca w pokoju hotelowym z prostytutką w San Fernando Valley, David Lind wyjaśnił, że nie był nigdzie blisko Rona. Zamiast tego handlował narkotykami w małym, tajnym, niepowiązanym interesie. To doprowadziło do bardziej oficjalnego przesłuchania przez władze, gdzie udało im się wydobyć od niego więcej wyznań. Lind ostatecznie ujawnił, że zmarli mieszkańcy Wonderland przeprowadzili ogromne kradzieże w posiadłości Eddiego Nasha 48 godzin przed swoją śmiercią przy pomocy Johna Holmesa. Chociaż nie ujawniło to udziału nikogo w morderstwach, policja w końcu miała trop, który mogła zbadać. Wiązało to Johna Holmesa z licznymi przestępstwami, a wszystko związane z porywczym, rozhisteryzowanym Eddiem Nashem uważano za złowieszcze. Bez wątpienia, gdyby Lind nie był w dolinie 1 lipca, a zamiast tego był kolejną ofiarą morderstw w Wonderland, jego zeznanie nie dałoby właściwego tropu do Nasha, Holmesa, rabunku i ostatecznie jednego z najbardziej oczywistych aresztowań i szokujących uniewinnień w historii prawdziwych kryminalnych morderstw. Bez wątpienia najpopularniejsza teoria określająca, kto popełnił morderstwa w Wonderland, kręciła się wokół Eddiego Nasha, Gregory'ego Dilesa i ich zbirów. Łatwo dostrzec związek między okradzeniem nieprzewidywalnego bossa przestępczego a ryzykiem odwetu. W końcu Scott Thorson napisał wiele lat później, że widział, jak sam Nash wydał rozkaz odwetu, po tym jak Holmes wypluł nazwiska gangu z Wonderland. Nie tylko to, ale także detektywi z Los Angeles Tom Lang i Robert Swiss znaleźli ponad $1 000 000 wartej kokainy w posiadaniu Nasha tydzień po zabójstwach wraz ze specyficznymi artefaktami, które rzekomo należały do mieszkańców Wonderland Avenue. Pomimo tych odkryć, Los Angeles Police Department najpierw aresztowało Johna Holmesa za morderstwa w Laurel Canyon, oskarżając go i tylko jego, bez żadnych innych podejrzanych, w marca 1982 roku. Aresztowanie wynikło z odkrycia pojedynczego odcisku dłoni Holmesa na zagłówku jednego z łóżek w Wonderland. Zaskakująco, prokuratura argumentowała, że Holmes nie był samotnym wilkiem, że był wspólnikiem w morderstwach, pełniąc rolę stróża budynku Wonderland i wpuszczając płatnych zabójców bez zauważenia. Po bardzo drobiazgowym procesie Holmes został uniewinniony 26 czerwca 1982 roku od zarzutów morderstwa.
Uniewinnienie Holmesa niektórzy przypisują sukcesowi przydzielonych mu przez sąd prawników, którzy argumentowali, że był ofiarą zastraszoną i zmuszoną do pomocy mózgom operacji bez większego wyboru. Propozycja samoobrony przekonała wystarczającą liczbę jurorów do zignorowania dowodów okolicznościowych wraz z faktem, że Holmes nie współpracował z policją, organami ścigania, ani nie zeznawał w ogóle w sądzie, za co później spędził 110 dni w więzieniu. Nawet żona Holmesa, Sharon Holmes, przyznała, że ona również go podejrzewała. Powiedziała reporterom w lipca 1981 roku, że Holmes powiedział jej, że znał mężczyzn, którzy byli w rezydencji Wonderland w nocy morderstw i był w domu tuż przed ich wydarzeniem. Zaznaczyła również wiele lat po śmierci Johna Holmesa, że rankiem po 1 lipca jej mąż wrócił do domu z krwią rozpryskaną na jego ubraniach, mimo że sam nie był ranny. Sharon zauważyła szczegóły, ale nigdy nie udowodniono ich, ani nie skonfrontowano z innymi informacjami. Nie pomogła też policji ani prokuraturze. Niestety John Holmes zmarł w marca 1988 roku z powodu powikłań związanych z zespołu nabytego niedoboru odporności, zabierając ze sobą prawdę na temat swojego udziału zarówno w napadzie na rezydencję Nasha, jak i w następujących po nim morderstwach. Holmes nie był jednak jedynym podejrzanym, który stanął przed sądem. W 1990 roku, 9 lat po incydencie w Wonderland, policja wciąż prześladowała Eddiego Nasha. Oskarżyli go o spisek i planowanie morderstw Barbary Richardson, Rona Laniusa, Roya Millera i Billy'ego Deverella, a jego ochroniarza Gregory'ego Dialsa oskarżono o udział w tych zbrodniach. W składzie oskarżenia znalazł się Scott Thorson jako świadek, który miał zeznawać przeciwko Nashowi i Dialsowi i wydawało się, że mają dwóch gangsterów w kącie. Proces zakończył się przedwcześnie przez brak jednomyślności jury. Głosy podzielone 11-1 na korzyść skazania, gdy przyszło do wydania wyroku. Mimo to kalifornijskie sądy nie ustępowały i ponownie oskarżyły Nasha i Dialsa w 1991 roku. Podejrzani zostali uniewinnieni od zarzutów i wypuszczeni na wolność. Była to ostatnia próba władz, aby obarczyć Gregory'ego Dialsa winą. Zmarł on na niewydolność wątroby w 1997 roku. Jego osobiste relacje z poranka 1 lipca 1981 roku nadal są nieznane. W 1996 roku lokalne i federalne władze wspólnie przeprowadziły czteroletnie śledztwo w sprawie wszystkich przestępstw, o które podejrzewany był Eddie Nash. Na przełomie tysiącleci grupa zadaniowa aresztowała i postawiła Nasha w stan oskarżenia na podstawie ustawy o organizacjach wpływanych przez przestępców i korupcję za pranie pieniędzy, handel narkotykami, spiskowanie w celu zamordowania gangu Wonderland, a nawet przekupstwo członka pierwszego jury w procesie sądowym z 1990 roku.
We wrześniu 2001 roku podczas postępowania przygotowawczego Nash zgodził się na układ sądowy, prawdopodobnie ze względu na swój wiek i pogarszający się stan zdrowia. Eddie Nash przyznał się przed sądem do przekupstwa i prania pieniędzy, ale nigdy nie przyznał się do udziału w spisku morderstwa. Nash stwierdził, że wysłał współpracowników, w tym Gregory'ego Dialsa, do rezydencji Wonderland tylko po to, aby odebrać skradzione przedmioty. Do czego doszedł, że istnieje możliwość przemocy, nie potwierdzając jednak niczego. Nash zapłacił 250 tysięcy dolarów grzywny, odsiedział 4 lata w więzieniu i do końca życia milczał o wydarzeniach z krwawego lata 1981 roku. Zmarł 9 sierpnia 2014 roku, dwie dekady później. Po śmierci Eddiego Nasha zniknął ostatni znany główny uczestnik zarówno w teorii Los Angeles Police Department, jak i ogółu społeczeństwa dotyczącej tego, kto popełnił morderstwa w Wonderland. Ale ponieważ wszyscy trzej zostali uniewinnieni, nigdy nie przedstawiono żadnych dowodów materialnych, a ich zeznania poszły do grobu. Zabójstwa są technicznie nierozwiązane, bez widoków na sprawiedliwość. Choć mało prawdopodobne, istnieje szansa, że Nash, Diles lub Holmes nigdy nie zabili gangu. Nawet jeśli Holmes zdradził tożsamość gangu jako złodziei z poprzedniego napadu, a Nash wysłał Dialsa i zbirów, aby odzyskać swoją własność, to nie oznacza automatycznie, że popełnili morderstwo, pomimo przytłaczających okoliczności. W rzeczywistości istnieją duże grupy zainteresowanych osób, które przyglądają się brakującym członkom gangu Wonderland, którzy uniknęli nieszczęścia i nie byli w rezydencji 1 lipca. David Lind i Tracy McCourt byli obydwoje przypadkowo nieobecni na Wonderland Avenue. Kiedy ich rówieśnicy zginęli od pobicia, niektórzy zastanawiają się, czy było to rzeczywiście przypadkowe. To Lind dał władzom kluczową wskazówkę o Johnie Holmesie, przyznając, że gang obrabował Eddiego Nasha kilka dni wcześniej. Pomimo osobistego zaangażowania Lina w napad, nadal doniósł na policję, najwyraźniej aby ratować własną skórę. Jednak warto zastanowić się, czy to sam Lind nie poinformował Eddiego Nasha o udziale gangu Wonderland, odchodząc zarówno z bogactwem z jego udziału w napadzie na posiadłość Nasha, jak i imperium gangu po ich śmierci. Albo to Lind sam zabił pozostałych członków z tym samym zamiarem, używając napadu na Nasha jako kozła ofiarnego. To dałoby organom ścigania podejrzanego, na którego można by zrzucić winę za morderstwa, a Lind mógłby uciec. Albo może policja wiedziała, że Lind jest winny, ale nadal ścigała Holmesa i Nasha, w zamian za współpracę Lina w innych śledztwach. Było to znane plotkom w latach po morderstwach, że David Lind stał się informatorem policji w południowej Kalifornii. Plotki były tak silne, że jego pozycja w przestępczym półświatku stała się kontrowersyjna wśród rywalizujących członków gangu, którzy generalnie podważali jego wiarygodność. Ponieważ nie prowadzi się, ani publicznie nie omawia rejestrów poufnych informatorów, najważniejsza rola Lina w odpowiednim spisku jest nieznana, ponieważ zmarł on na przedawkowanie w listopadzie 1995 roku.
Tracy McCourt mógł mieć podobną motywację do wyeliminowania innych członków gangu Wonderland. Był często dokuczany, nawet David Lind nazywał go Tracy Sierotka i pomijany w większych interesach gangu. Podczas inwazji Eddiego Nasha McCourt miał pierwotnie brać udział w napadzie, ale po tym jak Lind zabrał mu pistolet, nie miał innego wyboru, jak tylko pełnić rolę kierowcy na czatach. Niektóre kręgi amatorskich detektywów sądzą, że McCourt otrzymał wtedy mniejszy udział z powodu swojej mniejszej roli, a następnie zirytował się w wyniku zarówno oszustwa, jak i długotrwałego braku szacunku. Tak więc McCourt mógł szybko zorganizować zamach na gang, zostając w domu w nocy, kiedy wiedział, że spadną na nich terrozy. Gdyby to było prawdą, ostatecznie by mu się nie udało. Jego największy przestępca David Lind przetrwał całe to przeżycie. Może to jednak mogło odepchnąć McCourta od życia przestępczego w Los Angeles, ponieważ później przeniósł się do Colorado i lądował w więzieniu za napaść i handel narkotykami. Podobnie jak Lind, nigdy nie dowiemy się, czy McCourt rzeczywiście miał udział w upadku swojego przyjaciela, ponieważ zmarł bez znanej przyczyny w października 2006 roku. Zanim ujawnimy naszą hipotezę, chcemy zaznaczyć, że nasze wnioski przedstawione w detektywie spraw dawno minionych są czysto logiczną spekulacją opartą na dowodach, okolicznościach i faktach. Mamy dostęp tylko do tych samych informacji, które są prezentowane w każdym filmie i nie obiecujemy pewności lub gwarancji eksperta odnośnie ostatecznych wniosków. Po prostu obserwujemy, badamy i raportujemy. Niezależnie od tego, czy wierzysz w daleko idące teorie spiskowe, czy prawie jasne wnioski dotyczące morderstw w Laurel Canyon, jedno jest pewne. Ktoś, kto dokonał rzezi na gangu Wonderland, zrobił to z zemstą i zamiarem wyrządzenia więcej niż szkody, ale także cierpiącego końca, jakiego większość ludzi nigdy nie widziała. Na podstawie makabrycznej sceny zbrodni i medycznego badania pośmiertnego oczywiste jest, że istniał zamiar uwolnienia zła. To nie był przypadkowe zabójstwo czy beztroskie zabójstwo. To była zemsta podana w najzimniejszej krwi. Wierzymy, że chociaż Eddie Nash i Gregory Diles zostali uniewinnieni od bezpośredniego udziału w morderstwach, to na pewno byli odpowiedzialni, biorąc pod uwagę wszystkich graczy związanych z gangiem Wonderland. Mieli najwięcej wpływów, najwięcej zasobów i oczywiście motyw, aby zadać tak brutalne okrucieństwo. Jednak dochodzimy też do wniosku, że żaden z tych mężczyzn prawdopodobnie nie był faktycznym sprawcą ataku i zabójstwa każdego członka gangu. Byli liderami wśród mężczyzn, nieznanych kumpli, którzy przeprowadzili ich odwet. Diles mógł uczestniczyć w wymuszeniach, ale postrzelony w plecy mniej niż 48 godzin wcześniej pewnie był tylko motywatorem.
John Holmes natomiast z dużym prawdopodobieństwem był współwinny umożliwienia dostępu do mieszkańca Wonderland, ale nie miał pojęcia, do jakiego stopnia Nash i jego zbirzy wymordują gang. Czy był w domu w nocy morderstw? Prawie niewątpliwie. Czy używał jednego z rur, czy raczej nie? Pierwsze najważniejsze pytanie ze wszystkich. Czy kiedykolwiek dowiemy się, kim naprawdę był? Mówiąc wprost, nie. Te sekrety poszły do grobu wszystkich trzech sceptyków: Holmesa, Dilesa i Nasha. Ich tożsamości pozostaną sylwetkami, najciemniejszymi plamami na niewiarygodnie mrocznym momencie w historii przestępczości Los Angeles. W pamięci pozostaną tożsamości Barbary Richardson, Rona Laniusa, Roya Millera i Billy'ego Deverella. Czterech osób o haniebnej przeszłości, nie zasługujących jednak na okrutny, nieludzki los, który spotkał ich 1 lipca 1981 roku pod adresem 8763 Wonderland Avenue, gdy krew gęsto lała się w Laurel Canyon w Kalifornii. To był detektyw spraw dawno minionych.